Witam wszystkich. Właśnie teraz wracamy sobie z repty, z, że tak powiem, z przymiarki, można powiedzieć, z takiej pierwszej, pierwszej wstępnej co do kończyny takiego spotkania wstępnego. E, pozytywne bardzo spotkanie, bardzo mili ludzie tam w Vigo, to trzeba przyznać, ale jest to pierwsze spotkanie. E, teraz no troszeczkę trzeba pozałatwiać papierów, e, także jak pozałatwiamy papiery, to potem kolejne, że tak powiem, spotkanie e, już z przymiarką, już, e, że tak powiem, e, z taką grubszą sprawą co do kończyny. E, no i też jeszcze przede wszystkim przy tym filmiku chciałem podziękować, bo wczoraj miałem urodziny, dostałem dużo, dużo, dużo życzeń od ludzi, e, że tak powiem, i słownie, i pisemnie e, na Facebooku, także wielkie dzięki, e, dzięki, że jesteście z nami tu i że, że nas wspieracie swoimi słowami, swoimi, że tak powiem, e, lajkami, jak ja to nazywam. Także dzięki wielkie jeszcze raz i do przodu, a jak będę już miał kończynkę, to z każdego z osobna kopnę w tyłek. <laughs> Dzięki, powodzenia.